Cześć, dziś opowiemy Wam o wyzwaniach i charakterystyce pracy w Norwegii. Cześć, jestem Karolina z Open Europe. Tutaj siedzi z nami Natalia.
Hej, hej.
Natalia, jakbyś mogła powiedzieć pierwsze wyzwanie, które przychodzi Ci do głowy?
Chyba pierwszy kontakt z lekarzem, kiedy ja jako pielęgniarka byłam odpowiedzialna za przekazanie lekarzowi, który pojawia się raz na 2 tygodnie w domu opieki, informacji o pacjentach. I tak to już było dla mnie stresujące, rozmowa z takim lekarzem, ponieważ w Polsce też pielęgniarki są przyzwyczajone, może przynajmniej ja tak byłam przyzwyczajona do takiego respektu przed lekarzem, więc ten stres naturalnie się pojawia, a tym większe było moje zaskoczenie, gdy okazało się, że lekarzem, a raczej lekarką była Szwedka, która tak samo jak ja pracowała na zastępstwie w wakacje, no i mówiła po szwedzku, a nie po norwesku.
Jak sobie z tym poradziłeś, może tak?
Tak szczerze mówiąc, stres był na tyle duży, że już sama nie pamiętam, ale pamiętam tylko tyle, że jeżeli nie rozumiałam jakichś słów, które ona do mnie mówiła, to prosiłam ją, żeby napisała je na kartce. Po prostu <laughs> musiałam sobie jakoś poradzić w tej sytuacji, ponieważ chciałam być pewna, że rozumiem to, co ona do mnie mówi, ponieważ decydowała wtedy o lekach, o tym, jak postępować z pacjentami.
Mhm.
I tak rozwiązałyśmy problem. Na szczęście była bardzo życzliwa i rozumiała to, że nie jestem z Norwegii i że obydwie musimy sobie w tej sytuacji jakoś pomóc i wesprzeć językowo. Więc jeżeli naprawdę było ciężko, to pisałyśmy na kartce jakieś słowo i zawsze łatwiej jest przeczytać i zrozumieć często niż zrozumieć słowo mówione.
Mhm. To jak już jesteśmy właśnie przy języku, jakie masz wrażenia z języka norweskiego i z dialektów, bo pracowałeś w różnych miejscach, więc jak tam z dialektami sobie radziłeś?
Mhm. Tak, dialekty to jest taka chyba najtrudniejsza z początku rzecz, która i taki dość wysoki próg do przeskoczenia dla osób, które zaczynają się uczyć języka norweskiego, którego na przykład gramatyka nie jest trudna.
Mhm.
Nie jest trudno też opanować słowa, ilość słów, jakimi Norwegowie się posługują, ponieważ tych słów nie ma tak wiele. To nie jest język bardzo bogaty. Oczywiście mówię tutaj o porozumiewaniu się, o komunikacji międzyludzkiej. Nie mówię o jakimś tam, o literaturze, o pisaniu powieści.
Ale faktycznie dialekty mogą sprawić trudność, ponieważ jest ich dużo i zależą od regionu. To jest normalne, że jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, na przykład właśnie na północ Norwegii, to trzeba się i tak, i tak na nowo do tego dialektu przyzwyczaić, bo co innego jak mówi do nas jedna osoba i my jesteśmy przyzwyczajeni do jej gestów czy mimiki, bo to też są składowe rozumienia języka. A co innego jak nagle wszyscy do nas tak zaczynają mówić. Ale moje doświadczenie jest takie, że mi mniej więcej zajmuje tak 2 tygodnie, żeby do danego dialektu w danym miejscu się przyzwyczaić.
Dobra, a zanim się jeszcze przyzwyczaisz, to masz trudności zupełnie z zrozumieniem osoby, czy bardziej jakichś tam pojedynczych fraz czy komunikatów?
Nie, nie ma tak. Jeżeli ktoś uczy się norweskiego i już ta nauka jest na jakimś tam odpowiednim poziomie, gdzie komunikatywnie jest w stanie tym językiem się posługiwać, mówię o bokmolu, bo tego dialektu wszyscy się uczą na kursach, a raczej zdecydowana większość, to wtedy nie ma takiej możliwości, że nie rozumiesz w ogóle dialektu. Nie ma takiej możliwości. Zawsze się coś rozumie. Są różnice no właśnie, w dialekcie, czyli w wymowie, tak w dźwiękach. Po prostu te słowa inaczej brzmią, chociaż też się często inaczej je pisze. Ale to zawsze ja radziłam sobie z tym w ten sposób, że po prostu pytałam. Jeżeli czegoś nie rozumiałam, a często mi się zdarzało nie rozumieć pojedynczych słów. Czasami mi się też zdarzało nie rozumieć w ogóle, co dana osoba ma do powiedzenia, ponieważ akurat te kluczowe słowa zostały powiedziane w dialekcie, którego nie rozumiałam. I wtedy po prostu nic innego nie pozostaje, jak się dopytywać. To nie jest źle widziane u Norwegów, wręcz odwrotnie. I gdy poprosimy Norwega, żeby powtórzył dane słowo, to on wtedy też się zorientuje, że aha, powiedziałem to w dialekcie, więc postaram się to powiedzieć w bokmolu. Albo po prostu wyjaśnić, co to słowo oznacza.
Świetnie, czyli jest dość dużo ułatwienia. Dziękujemy bardzo. Dziękuję Ci, Natalia.
Dziękuję.
W razie czego piszcie do nas w wiadomości prywatnej na Facebooku. Wszystkie pytania czy tematy, które Was interesują. Może Natalia ponownie nas odwiedzi i podzieli się dalej z nami swoją wiedzą. Dzięki wielkie.
Dziękuję.